Cześć, witamy was. Eee, <laughs> eee,
A. Znaleźliśmy owce, no nie kryjmy się z tym, musimy to powiedzieć.
tak, jest to święto, dobra, rżnij to.
Są Aha, ha, są owce. Ło, jak, jak poskoczyła prawie na wysokość drzew.
<laughs>
Było niesamowite.
Dobra. Masz?
Chodź, tam są jeszcze, tam jest jeszcze statek.
Dobrze, starczy nam tego. Po co ci tyle tej wełny?
O, tak.
Przyjdziemy tu no- z nożycami. Kiedyś może.
O, du dużo ich tutaj jest, a nic nie mogliśmy znaleźć, a tu...
No chodź, bo zaraz nas nocna zastanie.
Ej, ale... A, dobra.
No nic, dobra, to był taki krótki wyrywek, żeby uczcić znalezienie owiec.
O,
Dobra, zatem na razie.
dokładnie, siemka.
Cześć, <laughs> to jest to kontynuacja e, tego, jak się zgubiliśmy.
Chlebem, chlebem, wszystkim.
<laughs> Nie możemy się znaleźć.
O, o,
Znaleźliśmy takie coś fajne, ale wolałbym, żeby to był dom, ale...
o. Żelazo, żelazo, węgiel, węgiel, żelazo. Słyszysz mnie, ziemia?
No.
O, szkieleton. Ej, dużo tu jest surowców tak na wierzchu elegancko. Uuu, siekierą go.
Ej, ale oni się tak mnożą tutaj, że masakra. A ja mam dwa miecze.
No to, to, to jest siekierą, muszę tutaj survival.
Masz tutaj, rzuciłem ci, ej.
Dobra, pocisnę go od tyłu.
<laughs> Bierz tą siekierę. Nie. Daj trochę pochodniów.
Ale ja mam mało. Dobra, wyrzucę ci je prosto w twarz.
O! <laughs> Sporo tego.
E, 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 e.
Ej, czekaj, ile ty mi tego rzuciłeś? O, ty, szkieletko.
No, z pięć sztuk.
Ej, czyli ja miałem pochodnie, tylko jestem ślepy.
To, to jest, to jest taki wyzyskiwacz, ja ci powiem. Ej, coś strzeliło coś za mną, ale nie wiem, co to było.
Ubiłem to.
Co?
Ej, oni się tak mnożą tutaj, te szkielety. Masakra. Ej, czy tu jest trzydzieści sześć.
Ile masz pochodni? No to weź tutaj, ja mam sześć.
Ej, ile tu tych mobów słychać? Masakra.
No, na serio.
Czekaj, nie, ja coś, ja to muszę rozkopać. Dobra, no nic, yy, zobaczymy się później. <laughs> Być może jeszcze spotkamy coś fajnego. Na razie. Okej. Yy, historia toczy się tak. Yy, jesteś w, chwilę od spawna. Spawnu, spawna. Yy, wyszło <laughs> tak, że po prostu, że zabiłem się. Safdar mnie zaciachał. Wziął moje itemy i tepnął się do mnie na spawn. Bo to już po prostu nie mieliśmy pojęcia, gdzie jesteśmy.
Dokładnie, to była już sytuacja podbramkowa.
No, a <laughs> historia jest dość śmieszna. O, robiliśmy mm, farmę poza odcinkiem, a to, co z tego wyszło, to nagle skapnąłem się, że wypadałoby yy, pójść po owce. Tak.
<laughs> Tak już.
<laughs> A jako, że nie przywiązywałem uwagi, gdzie idziemy za bardzo, yy, <laughs> no to wyszło to, co wyszło.
Ani ja.
Ale tyle już zrobiliśmy, no nic, tyle pokażemy, po co tu ukrywać.
Idę do domu odłożyć itemsy.
Okej. <laughs> No i tyle. Eee, no, to tutaj będzie cięcie i do zobaczenia. Cześć, witajcie, z tej strony pooik, jest ze mną Safdar Ayhan.
No cześć wam wszystkim.
Eee, w tym odcinku, o fuck, eee, miał być to trzeci <laughs> odcinek, ale mm, jako że popsuł się tamten z niewiadomych mi przyczyn, to jako że ten będzie drugi.
Zaliczyliśmy fej.
Mm, będzie to oprowadzenie <laughs> po tym, co zrobiliśmy. E, to jest mój bunkier. <laughs> Tak.
<laughs> Ja go zaraz naprawię.
E, kryłem się w nim, jak to Safdarowi wyleciał ze szkieleta łuk zenchantowany i ściągał mnie na dwa hity, to się zacząłem kryć w takim czymś.
<laughs> Było śmiesznie, że tak to ujmę.
No ale...
Ale niestety łuk zgubiłem, przez przypadek go wyrzuciłem i do tej pory nie znalazłem, ale zrobiłem sobie nowy. Niestety nie zaczarowany, ale zawsze łuk.
No. Nie wiem, e, skąd my...
<laughs>
E, jak ile nam to czasu z, za, mm, zabierze, żeby to usunąć, ale to na pewno nie będzie na odcinku. O, jak widać, tam jest nasze pole, e, wybudowaliśmy, które budowaliśmy w trzecim <laughs> odcinku, ale to też nam nie wyszło.
Tak, szkoda, które właśnie...
E, farma trzciny jest również przeniesiona. Weź zrób chleba i mi daj, bo nie mam nic co jeść.
Dobra.
Eee, Okej. W domu zaszły bardzo duże zmiany, które były nakamerowane na drugim odcinku, który się popsuł. Nie, po prostu masakra.
No chodź, to ci dam tego chleba.
To chodź do domu.
Ale ja jeszcze z, zbiorę bambus może tak.
A bambusu co mamy w, w, w dużo. <laughs> Lekko mówiąc.
<laughs> Trzeba wreszcie się wziąć za ten pokój już przynajmniej zrobić, a potem byśmy mogli już pomału z znaleźć diaksy.
Ło. O.
Idź ty z tym łukiem. O, jeszcze sklatkowało mi. A, na szczęście, fuck. Dobra. Nie! Masz, nasionkiem w.
O nie.
Dobra. Yy, zaszły duże zmiany. Mianowicie, mm, zrobiony jest pokój organizacyjny. No.
Znikły moje wilki!
No właśnie.
Miałem cztery wilki i nie mam ani jednego.
Nie wiem czemu.
Ej. Lipo.
Mm, magazyn.
No cóż.
Yy, dużo skrzyń jest pustych.
Co, które jest przynajmniej
No.
na tą chwilę.
To są nasze szafy prywatne.
Zapanych.
Nie wiem jak. Ła, ty skubańcu! Ty w kości kradniesz. Idź ty.
No bo to są moje prywatne kości, które sam zdobyłem.
Dobra.
<laughs> Nie no, po prostu tak przypadkiem włożyłem to do swojej szafy.
Mm, kolejny... Mm, no, kolejne miejsce, czyli metro. <laughs> Będziemy go używać dopiero wtedy, kiedy będziemy mieć jakiś, powiedzmy, domek letniskowy, jakąś bazę wypadową, coś w tym stylu.
Dokładnie.
I trzeba jeszcze znaleźć miejsce pod sypialnię, ale to się znajdzie. <laughs> Mamy, śpimy na balkonie. E, jak widzieliście, znaleźliśmy owce i zdążyliśmy się zgubić.
No, to jest... No, <laughs> była niezła przygoda, naprawdę.
No. Mm, tak jak planujemy, e, pójść do jaskiń.
Było ciekawie.
O! Musiałem.
Nie! <laughs> To...
Dobra, tepnę cię.
Ale już mamy tutaj spawna.
Aha, no tak, zapomniałem. <laughs> Przyzwyczajenie, jak trzeba było latać.
Tylko...
Ze spawna.
No...
Dobra.
No nie, straciłem dwa levele.
<laughs> Ja nie mam w ogóle. No nic. Mm.
<laughs> Po tych naszych walkach.
No dobra. To tutaj będzie cięcie. Jeszcze zobaczymy, co nagramy. Być może <laughs> będzie to krótki odcinek, bo nie mam pojęcia, ile to już zajęło. To zatem cięcie. Okej. Okay. To będzie jednak krótszy odcinek.
Mm.
W następnym odcinku planujemy pójść do jaskiń.
Dokładnie.
Zrobimy sobie kopalnię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No.
Przede wszystkim pod jaksy, no bo w końcu potrzeba nam stołu do klącia.
Nie!
Ej, gdzie jesteś?
<laughs> Spadłem z bunkra.
Aha, ha, ha, gdzie jesteś?
Dobra, zatem mm, zapraszamy do komentowania, subskrybowania yy, i pisania.
No i łapkowania.
No.
Kurde, spadłem.
Zatem żegnajcie.
Siemka.